Co?
W kamerę patrz.
Aha, dobra.
<laughs> Dzień dobry. Dziś przyjechaliśmy na wyspę Krka. Mamy drugi dzień naszej majóweczki. Trochę się zachmurzyło. Popadało w nocy, ale jest siedemnaście stopni ciepła. I idziemy zwiedzać. Dzień dobry.
Eee, <laughs> idziemy zwiedzać Werbnik?
No ja se potnę. Jeszcze
Tak. Wybieramy się na górę, bo miasto jest chyba na klifie, na skarpie. Eee, nie wiem, uznaliśmy, że, że jest atrakcyjne, więc przyjechaliśmy. Już widać, że jest dosyć dużo turystów.
Polaków.
Nie tylko. No ale myślę, że przepchniemy się między nimi jako youtuberzy.
<laughs> Damy radę.
Damy radę. Idziemy coś popatrzeć.
No. Idziemy popatrzeć.
Idziemy tutaj do ulicy jakiejś, bo ja muszę tutaj fotografować sobie wszystkie zakamarki, bo
Co musisz? Aha. Bo co?
to jest właśnie urok takich miejsc.
A chcesz swój aparacik pofilmować, popstrykać? Nastawić ci? To?
Ha.
To? Chcesz swój?
Nie.
Chodź, nastawię ci twój aparacik. Będziesz robić porządne zdjęcia, nie telefonu.
No ja telefonem robię dla siebie.
No a to nie?
No to daj mi.
No to nie, no to trzeba się usiąść i nastawić wszystko. Najwęższa ulica świata. Poczekaj. Nie zmieszczę się?
<laughs>
Czy ja się tu zmieszczę? Nic, dobra, idziemy. Chodź, Aga, idziemy. Nie przelezę. Muszę zdjąć plecak.
Plecak.
Muszę zdjąć plecak. Gruba akcja. Gruba akcja. Gruba akcja. Dobra, Agnieszka, nieś mi plecak. Albo daj mi.
No dobra, ja już pójdę.
Dobra, gruba akcja. Idziemy. Gruba akcja. Przeszłem. Przeszedłem. Przeszedłem. Agnieszka, gdzie ty poszłaś? Agniechu!
Ho, ho, ho! To jest najwęższa ulica na świecie. Northwest Street in the world. Narrowest.
Co tam? Nie ma przejścia?
Nie wiem, może jest, ale chodźmy może tutaj do góry zejdziemy, czy nie wiem, w którą stronę musimy iść. Obrać cel jakiś. Tu.
Gdzie musimy iść?
Musimy iść tak, tam taki jest przesmyk między domkami, zejść tutaj między kamiennymi uliczkami i nad morze.
Aha. Dobra. To idziemy.
A w tamtą stronę musimy iść tam do kościoła. Widać już kawałek wieży, więc nie rozdwójmy się. Albo idziemy w prawo, albo idziemy w lewo.
To idziemy tam, gdzie ty chcesz iść.
Ja wszędzie chcę.
No to wszędzie idziemy. Gdzie ty idziesz? Chodź tu.
A do domu idę tak. Co się dzieje? O, nic się nie dzieje, ale tam...
Idziemy na kawę. Złożę Agnieszce drugą kamerę. Będzie mogła sobie filmować swoje dzieła i swoje rzeczy pokazywać. Tu jest taki mały po lewej stronie. Zobacz, taka beczka. Zresztą wszędzie są beczki.
No właśnie, chodzi mi o to, że jak i mnie będzie jeszcze lepiej, jak ja się przesunę, to jeszcze ciebie będzie lepiej widać.
Dobra, no. Widać mnie? Ale wiesz, Agnieszka, mi chodzi o to, że ja mogę tą kamerę przesunąć, wiesz.
No.
Nie musisz się przysuwać do, do ściany. Ty możesz siedzieć tu.
Ale dobrze jest tak. Tam jest z tyłu właśnie.
Widzisz coś? Bo ja nic nie widzę, bo to światło.
Widzę, ja siebie tu i siebie tu. O.
Widzisz mnie?
Tak.
A włączone jest? Dobra, siedź, siedź.
Wszystko jest włączone i jesteśmy najlepiej.
No najlepiej jakby tam było.
No, mówiłam, bo widok jest piękny.
No to chodź.
<laughs> A nie, że jakiś starych ludzi. Przyszliśmy na Brbeński taras, z którego rozpościera się piękny widok na Adriatyk.
Kawusie. Brbenc. Jesteśmy na wyspie Krka.
Tak, to już mówiliśmy. I nadal jesteśmy w tej samej miejscowości, w której byliśmy pół godziny temu.
E?
<laughs> Tak. Jest, tak, tak, tak.
No to fajne.
Jest tutaj bardzo...
Ustawi, ustawiłem Agnieszce kamerę, bo pstryka tym swoim iPhone'kiem, także może coś ponagrywa mnie, jak ja ją nagrywam.
Mhm.
Może będzie widać, nie?
Tak.
To czekaj, jeszcze ci stabilizację ustawię, ale to później.
Słuchajcie, już robi się cieplutko, mimo że...
No, ze dwadzieścia stopni jest.
Mimo że no jest pochmurnie, ale jest cieplutko, tak.
Mój zacny zegarek pokazuje, że, że jest, że jest, nie wiem, ale jakieś mi pokazuje, że jest trzydzieści jeden stopni, ale to chyba moja temperatura.
<laughs> Nie, nie, nie. <laughs> Tak.
Tak, no co, no, trzydzieści jeden pokazuje.
To ja otworzę iPhone'a i zobaczę.
Słuchajcie, <laughs> jest tutaj jedna rzecz taka niepraktyczna, to znaczy, że od razu trzeba było deklarować, na ile czasu się tutaj opłaca parking. O, opłaciliśmy do trzeciej, jest już druga, więc <laughs> nie starczy nam na pewno ten czas.
No je, dopłacimy.
No ale
Wrócimy się. Niedaleko przecież.
nie no, myślę, że tam
Nie włączyłem sikora, jak ja trafię po samochód.
<laughs> no naprawdę.
Kurde, mapy mnie nie poprowadzą. Boże, panowie, państwo, my nie trafimy po samochód, bo sikora nie włączyłem, no. Tu mam mapę w zegarku i ona nas prowadzi. Gdzie mamy iść?
Nie no, czasu się tutaj więcej spędza chyba niż by się przewidywało, bo mm, może nie ma nic nadzwyczajnego w tym mieście takiego, no ale jest tutaj dużo zakamarków, ukrytych uliczek, a mnie wszystko ciekawi, pełno kolorów.
Tak, no i byliśmy w naj, najwęższej ulicy na świecie. Uliczce na świecie, tak?
Tak, jakby Bartek się nie odchudzał, to miesiąc temu by się nie zmieścił.
No. Nie zmieściłbym się.
<laughs> Więc to tylko jest mm, dla szczuplasów.
Tak. Wyspa Krka jest dla szczuplasów i chudych ludzi. Agnieszka ma swój aparacik. Robić zdjęcia. Będę miał wreszcie zdjęcia jakieś, jakieś coś. Zrobić zdjęcie to bliżej, proszę.
Nogi ci ucięłam.
Dobra.
Nie widać mi dupy.
No nie widać ci rowka hydraulika. Rowek hydraulika schowany. Kto był w Chorwacji, ten zapewne wie, zna smak słynnego piwa Ożujsko. Żuja je zakon. Co by to znaczyło, nie wiem.
Zagubiłam się.
Nieważne, fajnie się chodzi.
<laughs>
Wychodzisz z miejsca jasnego w ciemne, te ustawienia musisz ręcznie przestawić.
Mhm.
Tak automat ci przestawi, no wiadomo, to nie jest tak, jak powinno być. Nie zawsze ci dobierze. O kurwa, o kurwa, o jakie schody, ja pierdolę. Gdzie ta Agniecha mnie prowadzi?
Idziemy tutaj.
Idziemy zawsze na dół, Agniecha. Teraz na dół idziemy, na plażę, tak?
Tak. Teraz idziemy wśród winnic.
Wśród winnic będziemy. Dobra. No i widzisz, już chodzę w jasne i mam za jasno i muszę...
Ja i tutaj już przesłoną nie podziałam. Muszę podziałać I S O. Proszę. Podziałałem I S O i jest elegancio. I możemy iść dalej. Ale fajnie. No i gdzie my tu dojdziemy, Agniecha?
O, tam na taras, na parking i tam pójdziemy.
A bo tu jest dróżka. Którą idziemy? Tędy czy?
No tam. Tutaj się nie dojdzie.
Aha. No dobra.
Już biegnę.
Prowadź mnie. Prowadź mnie dróżką. Przez pola, przez łąki. No, jest trochę za ciemno. Ale myślę, że tutaj przesłoną podziałamy.
Hmm.
No.
A ja nie wiem, czy to my dobrze idziemy.
No nie wiadomo, dobra ten. Idźmy. Dojdziemy komuś do posesji.
No tu jest groszek ptysiowy, on bardzo ładnie pachnie. Kurwa. Tu jest koniec, musimy którędyś indziej iść.
Rzeczywiście. No to wracamy.
Ale gdzie?
No nie wiem.
Jakoś te ludzie tam doszły. A ja jak zwykle.
My jak zwykle idziemy, no.
Nie kurwa jak zwykle, na manowce.
Pod, my jak zwykle pod prąd idziemy, Agniecha.
<laughs> A ja jak zwykle, na manowce.
My idziemy jak zwykle pod prąd. Drogami, którymi nie chodzą turyści. A co? Można, można.
<laughs> No nie wiem.
Drzwi do synagogi, gdzie trzeba się pochylić przed Panem, jaki by on nie był. Czy nasz, czy ich, czy inny.
To są jakieś te mury obronne.
No to idziemy na mur. Pum! Przeszedłem. Znowu jesteśmy u kogoś w ogródku.
Nie, tu jest droga.
Tak? Jak jest droga, to idziemy.
Tak. Tylko ciekawa jestem, gdzie jest ta droga.
Nie wiem, do, do domu kogoś.
Jak, jak zwykle.
Ludzie tędy. Wyspa Krka jest bardzo piękna. Prawda, Agnieszku?
Niech powie ktoś, co jest brzydkie w Chorwacji. No może Rijeka. Brzydka może nie jest, nie jest atrakcyjna dla nas, bo jest to miasto przemysłowe.
No.
Aczkolwiek bardzo się starają, żeby turyści tam mm, przybywali, są bardzo przyjaźni i nastawieni
Turystycznie.
proturystycznie.
Futurystycznie.
<laughs> Także wariaci, wariaci.
Ale gdzie? Słuchajcie, fajne jest w Chorwacji to, że dużo przyjeżdża tu Niemców z psami, swoimi pupilami i Chorwaci wychodzą naprzeciwko właśnie takich turystów, czyli Niemców. No nie tylko Niemców, ale w szczególności to zauważyłem. I są plaże właśnie przeznaczone dla ludzi z psami, ze swoimi pociechami. Można przyjść, kąpać się, można z nimi być cały dzień na takiej plaży.
Tak.
To jest fajne, to jest fajne.
Nie jest w ogóle tutaj niczym dziwnym, że ktoś... I w ogóle w Chorwacji mają bardzo dużo psów, z tego co widzieliśmy. I te pieski oczywiście są zaopiekowane. Ludzie zbierają kubki, kąpią pieski i do knajpy jak się wchodzi, to od razu się dostaje miseczkę z wodą. Nie jest niczym dziwnym, że ktoś trzyma psa na kolanach, że trzyma psa na, siedzę, na siedzonku.
Wodą, tak.
Nie jest to niczym dziwnym.
Kelner od razu biegnie z miską, nawet się nie pyta, z wodą i podaje.
Tak, a tutaj to um, w przeciwieństwie do nas, że trzeba się zastanawiać. Jest już coraz lepiej w Polsce, ale nie jest tak dobrze jak tutaj.
Zapytać, czy można, czy nie można. To jest fajne. No wiadomo, wszędzie fajnie, gdzie nas nie ma.
Tak.
Ale to jest fajne, bo my jesteśmy. <laughs> Musimy się wrócić, bo Agniecha uznała, że ta ulica nie jest ślepa. Jedziemy teraz troszkę na dół. Troszkę na dół i będziemy szli tą ulicą. Co tu nasz przewodnik Agniechu powiedział. Tak, Agniechu?
Oczywiście.
No.
Ja was zaprowadzę tam, gdzie nikogo nie ma. Nikt jeszcze tam nie był.
No, czyli, czyli w nieznane. Tam, gdzie nie ma ludzi. Gdzie srają tylko psy i koty.
Ja wymyślę ścieżkę. No, a teraz mi zbiera tutaj, mi pozbiera.
Co? No to weź sobie ustaw wyżej, złap ostrość wyżej i zjedź aparatem niżej.
Aha.
Wtedy będziesz miała tam ostrość, a tu będziesz miała ten. Podjedź wyżej, złap ostrość. Albo nawet przesuń się w lewo, miń krzaki. Patrz, zobacz, patrz.
No wiem, ale chciałam krzaki właśnie.
No to, no to złap sobie. I teraz zjedź na krzaki. I zobacz, krzaki będą nieostre, a z tyłu będzie ostre.
O, jedzie pływać.
Tam się idzie pływać?
Mhm.
No musimy to zobaczyć. Musicie to zobaczyć, jak tam się idzie pływać na tą zatokę.
Tam trzeba zejść troszkę niżej. Chodź, zejdziemy.
No zaraz, zaraz, zaraz. Ja muszę to zobaczyć. Jak tam się pływa. Uhuhu, proszę państwa. Proszę państwa, to jest kąpielisko uzdrowiskowe w Busku Zdroju normalnie. No. Busko Zdrój jak w mordę strzelił. Idziemy tam.
Fajnie tu porobione, patrz jak proturystycznie zejścia do wody.
No już idę. Zobaczcie, jak tam porobione jest.
Schodzisz i pływasz sobie.
Uhuhu, proszę państwa.
Tak, jest porobione, że aż a, pięknie jest porobione.
Że jest porobione. <laughs> Wszystko porobione po prostu.
Wszystko porobione. Normalnie Busko Zdrój. Co?
Porobione jak w Busku Zdroju.
Porobione jak w Busku Zdroju normalnie. Kurwa, takie plaże, że ja pierdolę. Idziemy tam, idziemy na dół.
Potem tą kamienistą drogą wejdziemy do góry i tam pójdziemy.
No, dobrze. No niemożliwe. Niemożliwe jest w tym Busku Zdroju, naprawdę. Niemożliwe to jest. Jest tak pięknie w tym Busku Zdroju, że ja pierdzielę.
Hm. Bartek będzie na filmie. Troszkę bez lipka i bez... Trochę, trochę to tak normalnie, normalnie.
Busko Zdrój.
Tu się oddycha.
Tu się oddycha. Gdzieś ty poszła?
A kto to tu przyszedł?
Gdzieś ty poszła?
Niech się kurde to nie nagrywa, no.
Dlaczego?
O, teraz. Miejsce na robienie toalety.
Nie, to jest miejsce na TikToka. Proszę K. Znalazłem parking za darmo. <laughs> To darmożkę.
Pierwszy raz mamy coś za darmożkę, a nie dopłacamy.
No, jeszcze przed sezonem to nawet nie musieli, nie musieliśmy płacić, żeby na wyspę Krka wjechać, bo brameczki zamknięte.
<laughs> A zawsze. O, jak fajnie. Znaczy otwarte.
Otwarte, no i nie trzeba płacić. No, o, o to chodziło.
Czy myślisz, że ja w tej czerwonej kurteczce wyglądam reprezentacyjnie?
Najlepiej, najładniej.
Najlepiej.
Mów. Jest fu, taki wypad, że ło, że mi aparat się kręci w kółko. Idzie za twoją czerwoną kurtką. Wiesz? Ja filmuję ją, a ona mnie. Ale zapada mi aparat się deszczem.
Brzuch mi wychodzi.
Dobrze, że to Lumix, to jest wodoszczelny, można nawet pod wodą kręcić. Kupujcie tylko Lumix, Lumix S pięć dwa. Hajs taki, że musimy iść coś oszamać, bo deszcz pada. I kapie nam na aparaty. Na kamery nam pada.
Tylko są lody, więc gdzieś indziej musimy przejść.
Byliśmy na obiedzie w restauracji tutaj obok. I musimy o niej powiedzieć, bo, bo było zajebiście.
Na początek nam pan przyniósł chlebek świeżo pieczony z oliwą i pokrojonym, podrobionym czosnkiem. Taki ape-, aperitif, tak? Jak się to nazywa? No i później zaczęły się schody. Schody się zaczęły. Agnieszka zamówiła sobie jakiś tam talerz spaghetti. Pan przy...
Nie, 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 to nie było spaghetti. To uznałam, że to będzie, to będą jakieś kluseczki z truflami, ponieważ e, była nazwa jakaś su, sui, suice strafol, coś takiego, no.
Tak. Su, su, coś takiego, no.
Tam ym, były też, e, oczywiście o, oddzielnie było z ośmiornicą i z krewetkami, więc uznałam, że to jest bezpieczna rzecz e, i ja mogę ją zjeść, więc sobie ją zamówiłam.
No i pan przyniósł właśnie to z krewetkami. Agnieszka jest uczulona na krewetki. Raz by się przekręciła na tamten świat. No i się tutaj wystraszyliśmy i mówimy do pana kelnera, że nie, że my tego nie, nie chcemy jeść. I tutaj nas nastąpiło drugie zdziwienie, pozytywne zdziwienie. Wymienili nam to z uśmiechem na ustach na spaghetti carbonara, bez problemu, bez gadania. <clears throat> I Agnieszka zjadła. Na koniec chcieli nas poczęstować rakijką. Pan kelner przyniósł. No oczywiście my nie pijemy, więc nie skorzystaliśmy. I na koniec przynosi pan kelner rachunek. A ten rachunek jest zaokrąglony, ale w dół. Więc dostał dość spory od nas napiwek i musieliśmy o tym powiedzieć. A jaka to knajpa, wrzucimy tam zdjęcie z tą restauracją.
Polecamy. Smacznie, świeżo. No i obsługa na wysokim poziomie.
Jesteśmy w... Tak, wysok... obsługa wysok... na wysokim poziomie. Czuliśmy się, ja się czułem, jak nie u nas w Polsce, w kraju. Agnieszka musi zdjęcie zrobić. Pozytywnie zakręcenie. Zdjęcie wrzucimy wam tam później tej, tej restauracji, ale coś wspaniałego. Coś, coś, coś innego, zajebistego.